Dzisiaj będzie piękny temat, bo będzie o zaufaniu. Dzień dobry, witam serdecznie. Witam gorąco, drogie panie, piękne e, moje. <laughs> Witam przystojnych panów. Mam takie wrażenie, że oglądają i słuchają moje filmy e, same piękne panie i przystojni panowie. E, O zaufaniu. O zaufaniu w związkach, o zaufaniu w relacjach. Bardzo mi się podobało podejście Osho. Nie jest to żadną tajemnicą. Osho to jest mój pierwszy guru, jeśli chodzi o rozwój osobisty, o rozwój duchowy. Czytając Osho, powoli szłam w kierunku głębokich zmian. Osho powiedział coś takiego, że zaufanie jest tak piękną cechą. Proszę zobaczyć, jeżeli darzymy kogoś zaufaniem, to jest to ogromny zaszczyt dla osoby, którą darzymy zaufaniem. Jest trudno takiej osobie, którą darzymy zaufaniem, no tego zaufania naszego nadszarpnąć, tak? Oczywiście są różne przypadki, tak? Tutaj za chwilę mi ktoś powie, no a ja już tyle razy zaufałam, ja już tyle razy zaufałem i się tyle razy zawiodłem. Jest pewne ryzyko. Oczywiście, że jest ryzyko. Ale mimo wszystko zaufanie jest pięknym darem. Proszę zobaczyć, bo teraz też jest troszeczkę inaczej, mamy różnego rodzaju aplikacje, są, są takie właśnie automaty na, na, na dworcach kolejowych. Ale kiedyś, kiedy, nie, kiedy właśnie nie było takich, takich różnych dogodności jak teraz, tak? Często było tak, że obcym ludziom zostawialiśmy nasz bagaż, nasze osobiste rzeczy i z takim zapytaniem, przepraszam, spojrzy pani na mój bagaż? Zostawialiśmy nasze walizki, nasze torby i poszliśmy kupić bilet do kasy. Obcym ludziom, których nie znaliśmy w ogóle, Żeśmy zostawili nasz bagaż, nasze torby, nasze walizki. Albo na przykład na, na kąpieliskach, tak, gdzie jest em, oczywiście dozwolona kąpiel. Ile razy jest tak, że na przykład obok gdzieś tam kocyk czy ręcznik, tak, obok em, są ludzie, tak, i prosimy, e, przepraszam, czy spojrzy pani na, na moje rzeczy, tak, idę sobie popływać. Proszę zobaczyć, obcym ludziom powierzamy nasze osobiste rzeczy. <clears throat> Tym jest właśnie zaufanie. Tym jest zaufanie. To jest ogromny dar. To jest wręcz zaszczyt. Zaszczyt dla osoby i dla nas. Dla nas to jest taka, taka otwartość, że, że nie mam pewności, tak? Czy się nie zawiodę? Czy ktoś mnie nie oszuka? Nie mam pewności, ale ufam. To jest przepiękny, przepiękny dar. Kiedy, kiedy wprowadzamy różnego rodzaju zmiany, kiedy chcemy zupełnie inaczej żyć, podejmujemy decyzję, <clears throat> że chcemy inaczej, bo to musi być decyzja. Nie może być tak, że po prostu ktoś nam powie, słuchaj, wiesz, tam klepnie nas w ramię, powie, no co ty, zostaw tam te, te różne tam głupoty, zacznij żyć inaczej. To my mamy taką głęboką jakby ochotę na to, żeby, żeby żyć inaczej. Ale jednak, jak żeśmy długo, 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 już minęło dużo czasu, kiedy żeśmy no jednak byli w tych niskich stanach wibra- wibracji, tak? Jednak w tych niskich stanach świadomości, to, to nie jest takie proste, jakby się komuś mogło wydawać. Dusza, takie nasze wnętrze, ta nasza głębia, na to nie ma lekarstwa. Są oczywiście środki farmakologiczne, ale, ale jakby bez tych środków, tak? Próbujemy sami. Kiedy, kiedy będziesz już wieczorem, kiedy już będziesz miała takie poczucie, że wszystkie, obe-, wszystkie obowiązki wypełniłam, wszystkie zadania wykonałem, to jak usiądziesz sobie na swoim fotelu, czy w swoim fotelu, czy, w, czy na swojej sofie, zajmij sobie wygodną pozycję.
Weź głęboki wdech i łagodny wydech. I jeszcze raz. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z każdym wdechem i wydechem wprowadzasz siebie w coraz większy stan relaksu i odprężenia. Z każdym łagodnym wdechem i spokojnym wydechem wprowadzasz się coraz głębiej w stan relaksu i odprężenia. Z każdym wdechem i wydechem relaksujesz się coraz bardziej, coraz głębiej i coraz mocniej. Wdech i wydech. A teraz powoli wracasz do mnie. Ok? I spokojnie oddychasz. Kontynuujemy temat o zaufaniu. Zaufanie jest darem. Zaufanie jest darem zarówno dla tej osoby, którą zaufaniem darzymy, i dla nas. Chociaż nie masz pewności, bo nikt nie da ci stuprocentowej pewności. Ale każda osoba, która w twoim życiu pojawiła się jako nowa, jako pierwsza, nie ma nic wspólnego z przeszłością, nie ma nic wspólnego z osobami, które się pojawiły w twoim życiu. A to, że nie mamy pewności, trudno. Ale nie zamykaj się, nie odwracaj się. I nie patrz też na to, bo czasami my też tak myślimy, ale ja też wiele razy zawiodłam, tak? Nie wiem, ktoś mi zaufał, a ja jakoś po prostu, nie wiem, się odwróciłam, odeszłam, nie chciałam tej relacji dalej, tak? I potem możemy mieć takie poczucie, ja nie wiem, czy ja potrafię, tak? Czy ja potrafię stanąć na wysokości zadania.
Czy ja czasami nie będę tą osobą, która zostawi taki, taki niedobry ślad w twoim życiu? Tak? Od tego też zaczynamy pracę. Od jakby integracji, tak? Od takiej świadomości moich słabych stron, że nie chcę zawieść. Ale my jesteśmy w rozwoju. My cały czas dążymy do tego naszego doskonałego wzoru, do tego naszego pierwowzoru, do tego naszego arche, do tego naszego początku. I to, że zaliczysz glebę, czy ja też, tak? Że zaliczymy glebę jeszcze nie raz, nie szkodzi. Podnosisz się, otrzepujesz i idziesz dalej. Nie rezygnuj. Bo może zdarzyć się tak, że osoba, którą obdarzysz zaufaniem, będzie, będzie właściwą osobą. Będzie e, <clears throat> coś wniesie do twojego życia. Ubogaci twoje życie. Także my ciągle jesteśmy w drodze. My ciągle jesteśmy w drodze. Nic nie jest zakończone. Nie ma końca. Nie ma końca. I chociaż zaufałeś, zaufałaś wiele razy, nie rezygnuj. Choćby to miało być, nie wiem, setny, tysięczny raz. Zaufaj. Bo kto wie, co jeszcze pięknego może się zdarzyć. Szanowni Państwo, było mi niezmiernie miło. Mam zamiar nagrać jeszcze jeden film. Niech będą filmy krótsze, ale niech będą dwa. Życzę miłego dnia, miłej nocy, jeżeli oglądasz mnie wieczorem. I płyniemy. <laughs> Płyniemy dalej. <laughs> Do zobaczenia, miłego wieczoru, miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Pa!